Witam, witam. Dzisiaj zamierzam zaprezentować Wam grę Lords Mobile. Grę, na której spędziłem w sumie cztery lata i w dalszym ciągu w nią gram w pewnym stopniu. Planuję pokazać pewną wiedzę na temat gry podstawową dla osób, które chcą zaczynać, a ewentualnie dla osób, które chcą się doedukować na ten temat gry. Jednakże wszystko w swoim czasie. Gra ta to jest gra strategiczna od I G G, I G Games, twórców takich gier jak Clash, Castle Clash i Royal Mobile. Obie te gry są w pewnym stopniu strategiczne, jednakże Royal Mobile to jest odwzorowanie Lords Mobile trochę w innej wersji. Ta gra jest skierowana no, na telefony z Androidem i iOS-em, ja jednakże korzystam z BlueStacka i czyli emulatora Androida na komputer. Tak więc zaczynajmy bez dalszego gadania z grą. Nie ma co ociągać się w tym wszystkim. Teraz trzeba poczekać, aż się gra właduje, więc na chwilę się mutuje.
The Emperor unified the lands when he slew the Black Dragon.
Tak więc właśnie, gra się rozpoczyna od wprowadzenia, które nas zaznajamia z fabułą gry, która miała miejsce i co się wydarzyło.
His rule ushered in an era of peace. Sadly, the Emperor's lineage has been lost. Countless pretenders attempted to seize the throne, but none were worthy.
Jest to w pewnym stopniu odwzorowanie tego, jaka jest założenie tej gry, bo planujemy tutaj założyć naj-, jak najmocniejszą gildię, znaleźć oddanych kompanów do walki i przejąć władzę nad
Without an emperor, the world was plunged into chaos once more.
Follow my lead.
królestwem.
Charge!
Oczywiście tutaj przechodzimy samouczek, który wprowadza nas w naukę podstaw. Widać trochę ten emulator niestety się przycina, jest to dosyć wadą.
For honor!
Planuję to przed następnym odcinkiem jakoś ogarnąć, żeby przy następnych nagraniu było wszystko już w porządku. Ponieważ jak na razie no, nie chodzi to najsprawniej.
You will bow to me.
Follow my lead. Charge!
Tutaj przechodzimy sobie tutorial, jakby nigdy nic. Jeżeli ktoś chce, to może sobie zawsze go pominąć. Jest magiczny przycisk taki pominięcia dla ludzi niecierpliwych, także mi to nie przeszkadza w sumie. Właśnie. Potwory, potwory, w sensie bohaterowie, to jest właśnie jeden z nieodzownych elementów tej gry, którzy wpływają na każdy polu, bo nie dość, że wpływają na rozbudowę zamku, to jednocześnie wpływają właśnie też na walki i tym podobne.
Justice is served. This isn't over. Yeah.
I do tego mamy tutaj oczywiście też lochy w pewnym stopniu, które trzeba przechodzić, żeby zdobywać jakieś inne poziomy.
A glorious victory!
Aczkolwiek to się okazuje w późniejszej fazie, więc gry nieco. Więc wszystko w swoim czasie. Na razie przejdźmy ten tutorial.
Congratulations on your victory.
No. Udało nam się wygrać, przez co od-, zdobywamy swój jakby zamek,
Nice to meet you.
My lord, let's build a barracks to make
który później rozbudowujemy wraz z czasem. Więc budujmy pierwsze koszary, żeby budować, rekrutować jednostki.
No i oczywiście ta gra jest w pewnym stopniu, już na wstępie powiem, że jest w pewnym stopniu pay to win, nie oszukując się niestety z innymi, jednakże aż tak bardzo źle z tą grą nie jest, jakby mogło się wydawać, gdyż da się osiągnąć w niej pewnego rodzaju sukcesy nawet bez większego wkładu pieniędzy.
Let's upgrade your castle to increase our might.
Ja osobiście gram większość czasu za darmo i się niczym nie muszę przejmować.
The goddess Athena has bestowed a shield.
I właśnie w tym sposobem przeszliśmy w sumie tutorial. I teraz rozwi- zaczynamy rozwój naszej bazy, nie?
Don't know where to begin?
Czyli na początku szkolenie jednostek.
The barracks let you train troops, strengthening your army.
Tutaj oczywiście na wytłumaczone, że koszary to jednostki możemy tutaj rekrutować.
You can construct buildings.
I te jednostki są wszystkie zależne od tego, jakie później mamy badania, bo są, aktualnie są w, parach, w koszarach możliwe do rekrutacji cztery typy jednostek, jednakże w jednym z ostatnich update'ów została dodana piąta możliwa jednostka do rekrutacji, która jest niestety już całkowicie płatna, jednakże jest możliwa do osiągnięcia nawet bez pieniędzy, jednakże jest to czasochłonne. Zatem rozbudujmy sobie na razie nasz zamek, mury obronne, koszary, zamek. Zamek nam umożliwia ogólnie maksymalną ilość armii, którą chcemy wysyłać na pola, czy też na inne jednostki i jednocześnie zwiększa nam możliwość maksymalnej pomocy, czyli tego, co możemy, o co możemy prosić sojuszników, będąc w gildii. W dodatku, na początku gry mamy bardzo ograniczoną wielkość zamku i możemy go poszerzyć, pokonując e, kampy N P C jakby.
Take out Icarus to claim Blythia. My lord.
Te kampy oczywiście są za każdym razem takie same, niezależnie kto zaczyna grę. Żeby je przejść, musimy mieć jednostki odpowiednie, żeby prze-, przeżyć, przy-, pokonać wszystkich przeciwników i przejąć tę planszę.
Prepare to meet your doom.
Follow my lead.
I ponownie mamy takie same.
Charge!
Tutaj jest, można zauważyć morale swoje, swoje oraz morale przeciwnika. Są one uzależnione ogólnie od tego, jakie straty ponosimy. Im więcej jednostek stracimy w krótkim czasie, tym bardziej one spadają.
Justice is here!
Jednakże to jest uzależnione głównie tym, jak bardzo wysokie macie procenty od ataku czy obrony, ponieważ tylko od tego zależne jest to, jak szybko jednostki umrą po jakimś Ewentualnością jest jeszcze to, że zależny też jest rodzaj jednostek.
A glorious victory!
Jednakże to planuję wytłumaczyć w późniejszym materiale, ponieważ to też jest czasochłonne i dla początkującym poziomie gry to nie jest najbardziej istotne.
What a smooth victory!
Istotną rzeczą są kopalnie. Mamy do wyboru cztery typy kopalni. Tartak, kamieniołom, kopalnie i gospodarstwo. Ogólnie jednostki w tej grze potrzebują jedzenia, żeby być rekrutowane oraz je, je, po, po późniejszym etapie spożywają jedzenie. Aczkolwiek w tej grze nie potrzebujemy mieć zbudowanych nie wiadomo ile gospodarstw. Wystarczy, że mamy zbudowane jedno gospodarstwo i to wystarczy. Ponieważ nawet jeżeli zejdziemy z, jedz- z jedzeniem poniżej do zera, to jednostki, które posiadamy, nie będą umierać, ponieważ jest to tak w grze stworzone i w sumie nie ma potrzeby budowania więcej farm czy gospodarstw, które produkują żywność. W momencie braku zboża po prostu wykorzystujemy zapasy z plecaka, ewentualnie zbieramy z pól będących na mapie. Także właśnie, rozbudujmy sobie dalej zamek, żeby się rozwijać. No i najlepiej na początku ogólnie dołączyć do jakiejś gildii, najlepiej jakiejś ze swojego królestwa. Ja osobiście już założyłem sobie gildię własną, żeby się nie męczyć z tymi. Yy... Oczywiście pomyliłem się w wpisywaniu gildii, bo przecież to jest logiczne, że nie można bezbłędnie wpisać wszystkiego. O, to jest ogólnie ciekawe, widzę. Wprowadzili pewną blokadę, która chyba uniemożliwia dołączanie do innych królestw, ponieważ kiedyś dało się dołączyć do gildii, która nie była w swoim królestwie, a teraz jak widać się nie da już niestety tego zrobić. Szkoda trochę, no ale niestety tak już jest. Czy spróbujmy dołączyć sobie do jakiejś polskiej gildii po prostu.
How should we address you?
Wprowadźmy nazwę. Dobrze, Morox.
Games. Niech będzie. Potwierdź. Jak widać, tutaj mamy czat gildii. Widać, że tu już mają, prowadzą jakieś dyskusje. No i tutaj możemy przydzielać pomoc sojusznikom i jednocześnie, jeżeli rozpoczniemy budowę jakąś dłuższą, możemy, niżeli tą, co możemy przewinąć sobie w V I P-ie, ponieważ zależnie od V I P-a mamy różne bonusy. Między innymi produkcje zwiększone, szybkość podróży, premie P D i tym podobne. Jest to zdobywalne poprzez po prostu codzienne logowanie, kupowanie za gildyjne pieniądze, które zdobywamy ze skrzynek kupionych, ewentualnie z pomagania sojusznikom, gdzie dziennie możemy zdobyć aż czterdzieści tysięcy tych coinsów, lub też możemy kupić te punkty za gems, gemy, bo tak się zwie waluta gry, jednakże nie jest to do-, opłacalne ze względu na to, że no, gemy zawsze będą brakować i nigdy nie będziecie ich mieli na tyle dużo, żeby sobie tak o wydawać je na co chcecie. Chyba że uda wam się wygrać w labiryncie, ale to inna historia. Tak więc zbudujmy sobie farmy. Ogólnie dobrym sposobem na początku gry jest rozbudowanie wszystkiego jak najwyżej można i następnie rozwojem zamku. Ewentualnie, bo są dwie szkoły rozpoczynania gry.
War will doom us all.
Jedni l-, mówią, że najlepiej rozwinąć zamek do levelu siedemnastego jak najszybciej, a inni mówią, że lepiej się skupić na eventach. Ja osobiście sądzę, że warto rozwinąć zamek do levela dziewiątego, żeby ulepszyć jednostki, a następnie sobie stopniowo ulepszać zamek i wszystkie budowle w nim. W dodatku, tutaj w sklepie, gdzie mamy wszystkie paczki dotyczące postów i tym podobnych, możemy sobie odebrać dziennie skrzynkę, która zapewnia nam zapas surowców w pewnym stopniu. Spróbujmy teraz przejąć może kolejną część mapy, żeby pokazać kolejny etap.
Defeat the soul.
I tutaj widzimy, jaki ma przeciwnik bohaterów oraz pułapki i wżycie muru oraz ilość jednostek. No, tutaj możemy sobie kliknąć i jed-, sprawdzić już w sumie, jaka jednostka jest dobra na co. Czyli konnica kontruje piechotę, piechota kontruje łuczników, a łucznicy kontrują konie. I te wszystkie trzy jednostki oczywiście niszczą maszyny oblężnicze, które się nadają tylko i wyłącznie w sumie na niszczenie murów, ewentualnie pułapek. Także spróbujmy sobie przejąć ten obozowisko.
We'll fight to the last dwarf! Follow my lead! Charge! Justice is here!
Jak widać, nasze jednostki dosyć mocno przy tym ucierpiały ze względu na mury, ponieważ mury we wczesnym stopniu gry są w stanie powstrzymywać jednostki, jednakże moim zdaniem mur to jest jedna z najbardziej bezużytecznych rzeczy w tej grze, ponieważ później nikt nie korzysta z tego muru, a jest on bardzo dużym uciążeniem dla wszystkich późniejszych etapów gry, ponieważ jest to niepotrzebna moc i tym podobne.
Justice is here! A glorious victory!
Jednakże to opowiem dokładnie w momencie, kiedy otrzymamy możliwość badań. Niestety w tym momencie przegrali. Wygrać wygraliśmy tą walkę, jednakże przeciwnikowi zostało dziewięćdziesiąt jednostek. Wyleczmy sobie resztę jednostek, które nam ucierpiały, ponieważ z walk sześćdziesiąt procent jednostek jest, trafia do szpitali, a czterdzieści procent jest martwych. I tak działa w przypadku każdego ataku na przeciwnika. Chyba że jest to atak na was, czyli się bronicie, to w tym wypadku sto procent jednostek trafia do szpitali. Chyba że macie pełne, to wtedy wszystkie umierają powyżej tego limitu.
Follow my lead! Charge!
Także pokonajmy tą armię. Teraz powinniśmy już dać radę za tym drugim podejściem, ponieważ to nie jest problematyczne. Zostało sześćdziesiąt jednostek.
Justice is here!
Jak widać, tutaj prowadzą rozmowę na czacie w dalszym ciągu gildyjnym odnośnie gemów, czyli waluty, które są zdobywalne.
A glorious victory!
You've captured the perilous.
No i tutaj widać, jakie budynki możemy zbudować, czyli pokrótce Akademia odpowiada za właśnie badania i tym podobne. Można w niej opracowywać lepsze jednostki, lepszy mur i wszystkie inne. Sala wojenna odpowiada za to, jakie można robić rajdy, czyli inaczej pospolite ruszenia na przeciwników, czy też na gniazda mroczne, które są tak zwanymi dark, darknestami przez większość graczy, którzy grali na angielskiej wersji, w tym też mnie, ponieważ jestem przyzwyczajony ogólnie do angielskiej wersji, jednakże stwierdziłem, że nagram po polsku to. Dopóki nie będę, będzie mi to przeszkadzać aż za bardzo w grze. Ambasada. Ambasada odpowiada od tego, ile jednostek możemy dostać od sojuszników we wsparciu i oni są tylko do tego, żeby odpierać ataki przeciwników kierowane na nasz zamek. Warsztat. W warsztacie jesteśmy w stanie wykuwać przedmioty dla naszego lidera i zależnie od tych przedmiotów one dają różne buffy, typu przyspieszone badania, przyspieszona budowa, przyspieszone wszystkie inne rzeczy, far, zbieranie itemów i tym podobne. Placówka handlowa, no po prostu targowisko. Odpowiada za wymiany zasobów pomiędzy graczami, można ich wysyłać. Więzienie. Więzienie pozwala nam złapać przeciwnego bohatera z zamków powyżej levelu jedenastego, jeżeli się nie mylę, ewentualnie, oraz ich zabić w późniejszym etapie, jeżeli posiadamy ołtarz. Tak więc.
Great news!
No. I jednocześnie odblokowaliśmy w tej chwili posąg.
Cast out the invaders.
I w tym posągu to są tak zwane jakby lochy.
Heroes are indispensable.
Przechodzimy te, te lochy za pomocą właśnie naszych bohaterów, których zdobywamy właśnie w
For honor!
Let's go for a hunt.
tym miejscu. I ogólnie najlepszym moim zdaniem sposobem na to
You'll earn M P as you fight, which can be used to
jest przechodzenie po prostu jak najwięcej tych kolejnych etapów, ponieważ im dalszy etap, tym lepsze nagrody. A im lepsze nagrody, tym szybciej się rozwijamy. O, także przejdźmy sobie pierwszy etap tak na szybko. Widać, można tutaj jednostki automatycznie atakują i w momencie, kiedy im się pasek pomarańczowy pod jednostką naładuje, jest możliwość użycia super umiejętności.
Interesting.
Kliknięcie na nią powoduje użycie, jednakże jeżeli przytrzymamy na tej postaci umiejętność, to możemy wymierzyć centralnie tą umiejętność, jak ma zostać rzucona.
Aw, you're no fun.
Justice is here!
Tak jak właśnie tutaj widać w momencie.
Interesting.
Kończmy jeszcze tego. Będzie skończony.
Justice is served!
I dostajemy takie elementy do ulepszania postaci w tym momencie.
Fancy another round? You've grasped the basics. Way to go.
Ogólnie mnie zastanawia jedynie, czemu to jest po angielsku, jeżeli wszystko inne jest po polsku. Jednakże nie wiem.
A glorious victory!
Także przeszliśmy jeden z elementów. No i
I see you found.
ogólnie można to iść dalej. Jednakże najpierw fabularnie trzeba ulepszyć postać.
For kin and country!
Oczywiście, jeżeli mamy postaci różne
Let's promote Oathkeeper now.
i różne mm, umiejętności tych postaci, jest też rzecz ulepszania postaci. Są dwa typy ulepszania postaci. Poprzez itemy, czyli itemy, które zdobywamy właśnie w tym posągu. Musimy nazbierać itemy, żeby podnieść im rangę. Jednocześnie też w posągu jest do zdobywania na trudniejszym trybie, który odblokujemy po przejściu pierwszego etapu w całości, e, możliwość przejścia w, w trybie elity. I w trybie elity zdobywamy medale, które są w stanie podnieść kolor postaci. Podniesienie koloru postaci zwiększa buffy, czyli specjalne umiejętności, które dana postać ma, i jednocześnie te przeciwko komputerowi, czyli w tym lochach i tym podobnych, e, umiejętności pasywne, czyli zwiększenie produkcji oraz umiejętności e, e, w walce, typu zwiększone ataki jednostek.
Promote a hero to increase.
Poza tym wszystkim mamy ogólnie naszą główną postać i te ubrania, które możemy wyposażyć w późniejszym etapie, jeżeli je wykujemy. W dodatku tu mamy talenty. Ja sugeruję na początku, bo mamy tutaj dwie ścieżki. Lewa ścieżka jest typowo agresywnych rzeczach, czyli zwiększone ataki jednostek, jakieś zwiększone prędkości budowy trapów, czy też inne. Ja osobiście na początku jestem za tym, żeby iść w prawą ścieżkę, czyli najpierw ulepszenie szybkości budowania oraz szybkości badania, ponieważ to jest bardziej użyteczne w początkowym czasie, aniżeli rekrutacja jednostek.
Zbudujemy jeszcze akademię tutaj, żeby pokazać, jak to wygląda dokładnie w akademii. I będziemy tym akcentem kończyć, ponieważ już mamy dosyć długi, długi fragment nagrany.
You can research various technology at the Academy.
No, Akademia właśnie służy do badania. Właśnie na początek musimy przeprowadzić badanie, które nam przyspiesza szkolenie wojska i tym podobne. Nie? No. Nie mamy kamienia niestety, więc musimy użyć z plecaka. No. Jeszcze wyjdę na mapę, żeby pokazać, jak to wygląda, zanim to wszystko wyłączę.
You'll need more resources to construct buildings.
Tak. Właśnie.
Deploy troops to gather resources from resource tiles.
Możemy wysyłać jednostki na pola, które będą nam później wracały po upływie czasu, jednakże możemy zostać też zaatakowani na tych polach, także to jest ryzykowne w pewnym stopniu, dlatego warto mieć zawsze pod ręką telefon, ewentualnie mieć włączone powiadomienia o nadchodzących atakach, które są możliwe w ustawieniach do sprawdzenia.
Let me show you how to return to your turf.
Także na przykład możemy sobie wysłać eksplotuj, wybierzemy sobie bohatera oraz jednostki.
For honor!
Wiemy, że wyślemy czterysta dziewięćdziesiąt osiem jednostek, zasoby zbierze trzy tysiące dwieście, a czas iścia zajmie zero przecinek dwadzieścia sześć sekundy. Także wypuśćmy. Jak widać, tutaj mamy wiadomości systemowe i tym podobne. I tutaj właśnie w momencie, kiedy ulepszamy postać na dany level, możemy zobaczyć, jakie umiejętności odblokowywuje. A jeżeli chcemy dostać szczegółowe umiejętności bohatera, żeby sobie przejrzeć je, wystarczy wejść w bohatera oraz w drugą zakładkę.
For kin and country!
Mamy dokładnie wypisane wszystkie umiejętności oraz jak się zmieniają zależnie od poziomu. Także myślę, że tym sposobem będziemy kończyć. No i do zobaczenia już wkrótce. Polecam ogólnie jeszcze, jeżeli chodzi o badania, z początku iść w gospodarcze badania, a następnie w badania pod potwory, pod polowanie na potwory, ponieważ ze względu na to, że polowanie na potwory zapewnia nam większość zasobów i jednocześnie pozwala nam na polowanie i zużycie energii, którą tutaj mamy oto, jak wychodzimy na mapę.
I tu mamy też potwory, które możemy polować. Akurat nie to są level trzy, więc ciężko mi pokazać cokolwiek więcej. <clears throat> No i level, i ogólnie zależnie od potwora levela różne itemy dostajemy. W tym przypadku jakieś niebieskie elementy potworów, tarcze dwudziestoczterogodzinne czy też gemy. Natomiast jeżeli na przykład atakujemy poziom pierwszy, no to wtedy dostajemy ośmiogodzinną tarczę, dwieście gemów, czy też inne. Oczywiście za zabicie stwora gildia dostaje też prezent, który można następnie otworzyć w sklep w zakładce gildii. Tak więc to na tyle. Wkrótce zobacz-, wrócę z powrotem. No i do usłyszenia, do zobaczenia. Wszystkim miłego. Yo!